Miło mi przywitać słuchaczy. <clears throat> Dzisiejszy wykład będzie poruszał sprawę nowotworów jako no, takiego zagadnienia, które obecnie najbardziej przestrasza wszystkich, najmodniejsze. Dopiero gdy zwiększymy ilość dwutlenków węgla, co na przykład można osiągnąć stosując tryb oddychania, jaki zalecał pan profesor Konstantin Butejko. Natomiast taki tryb oddychania też oczywiście od, od tysięcy lat zalecają jogini, aby zmniejszyć ucieczkę dwu, dwutlenków węgla z organizmu. Do, do niedawna nazywano stanami przednowotworowymi i traktuje wszystkie jako z, nowotwory zło, złośliwe. W pewnym sensie jest to uzasa- uzasadnione, gdyż jeżeli stany przedrakowe potraktuje się chemioterapią, to te stany się przekształcają w złośliwe nowotwory. W związku z tym, no, <laughs> nie można tutaj polemizować. Nowotwór, już od kilku lat, proszę Państwa, nie, nie spotkałem ani jednego rozpoznania nowotworu łagodnego. Te substancje niestety z tego plastiku przenikają do wody, no, zwłaszcza gdy ona stoi no, no, tydzień, dwa, pięć tygodni, czasami i rok.
Zmienia temperaturę.
No i ciągle tak, temperatura się zmienia, rozpuszcza. Profesor Konstantin Butejko, choroba głębokiego oddychania. Otóż, proszę Państwa, yy, sprzeczność jest tylko pozorna. I o tym już wspominałem. Wysoki poziom dwutlenków węgla w otoczeniu, oczywiście nie przekraczając dwóch procent, ale blisko, powoduje, że jest więcej dwutlenków węgla w powietrzu pęcherzyków płucnych, jak również wyższy poziom dwutlenków węgla we krwi i wyższy poziom dwutlenku węgla w tkankach. Tkanki wtedy, proszę Państwa, gdy jest wyższy poziom dwu, dwutlenków węgla, wiemy o tym, że dwutlenek węgla, gdy jest rozpuszczony w wodzie, zachodzi w nim reakcja tworzenia kwasu węglowego. Czyli tkanki są dwutlenkiem węgla zakwaszone.